Strój nas obowiązuje zawsze i wszędzie.
Naprawdę?
Tak.
A jakby pani chciała na przykład opalić sobie plecy?
To mogę sobie chcieć.
Tylko solarium? Aha. Ale No dobra, a na solarium wtedy?
<laughs> Chcieć można wiele rzeczy. Też nie.
Jak widzicie, leci muzyka, jak widzicie, ludzie skaczą. Ja też tak troszeczkę skaczę. Pojawiłem się w Parkowej, tak jak w zeszłym roku i zapraszam na odcinek. Opalanie się na przykład najpierw plecki, potem przód.
Godzinka plecki, godzinka brzuszek.
I co godzinę zmiana.
Oczywiście.
Muchas gracias, señor.
Muchas gracias, señor. Pan w cieniu. Pan nie lubi się opalać.
Nie, lubię.
Ale...
O, teraz w swoim.
O, teraz jest.
A,
Plecy, brzuch.
Na okrągło.
A pan się kręci.
Na ruszcik, tak.
Genialne włosy. I bo pana też, ale pan ma włosy takie bardziej zwyczajne.
A zależy gdzie?
Niech pan pokaże, gdzie pan ma najlepiej. Parawanik jest jaka długość? Pan kojarzy?
A, nie pamiętam chyba.
Ale taki wystarczający.
Wystarczający.
Fajnie.
Tak, a co jest najfajniejsze?
Krzysztof.
Krzysztof. Koszulka, długie spodnie, dżinsy, nie za ciepło?
Za ciepło.
No właśnie.
Ale tak wyskoczyłem z domu i...
Na chwilę.
Na chwileczkę.
No to, ale to w krótkich spodenkach można.
No dokładnie, ale...
Albo obciąć.
Sądziłem, że jest zimno.
Mam nożyczki. <laughs> Kolor włosów mnie do pana przyciągnął. Rewelacyjny.
No.
I pasuje genialnie do bluzki. Czy pan na stałe taki nosi, czy to taki wakacyjny?
Nie, Tylko wakacje.
Wakacje tylko?
Tak.
A pani jest panią młodą? Kiedy ślub? Czy pani już jest po? Przepraszam.
Przed.
Przed? A już był panieński?
No teraz właśnie kończymy.
A kończycie. A czy pan specjalnie kolor włosów pod bluzkę?
Nie, na wakacje kolor włosów.
I pan tak wyszło przypadkiem, że bluzka w tym samym Rewelacja.
tak, To widzę nad morze, nie? No to...
A, nad morze, no wiadomo, ja też hawajską koszulę, normalnie chodzę w garniturze. Okej, dobra.
Bardzo dziękuję.
Nie ma sprawy. Czy robienie waty jest trudne?
Nie wiem. Dla mnie nie.
Proste? A ile lat pani ma praktyki?
Ojej. Ja wolę nie mówić.
A pani lubi jeść watę?
Nie.
Przepraszam, ja mam pytanie. O opalanie chciałem zapytać, czy w wodzie się lepiej... Niech pani nie uciekają. A czy to jest oryginalny sprzęt z lat na przykład 80.?
Dokładnie.
Naprawdę?
Dokładnie.
Czy w wodzie lepiej chwyta? Czy w wodzie <laughs> lepiej chwyta w wodzie? A pani... Lepiej... Wszystkiego dobrego. Sprzęcik jest elegancki, ja bym jeszcze jakiś tutaj napisał, nie wiem.
No właśnie, Janina.
pani imię, czy mogę zapytać? Janina. Wata u Janiny na przykład. Albo goferka właśnie, bo pan ma taki fajny ze śmietaną.
Ze śmietaną tak, ale powinien być z owocami, a jest marmolada, a nie owoce.
To powinien pan powiedzieć, że pan...
No mówiłem, że chcę z owocami, a dali mi marmoladę i dżema, nie?
I co teraz?
No nic, no dalej.
Może jakąś aferę rozkręcamy. Ja mam mikrofon, mamy kamerę, jedziemy. Czy pan widział, jakaś była akcja ratownicza może?
Tam była taka, ale poszedł pod wodę i mówi, już za późno, już nie było sensu, już widział, że to już był taki czas, że...
To podobno jest często.
Nie, miał raz, wyszedł, ale wyszedł do kolan, zimna woda, mówi, pierdolę, po chuj wchodzi, widział, że zimna.
Od lutego, słuchaj.
Od lutego palenizna?
No dlatego tu masz klub morsów, jak widzisz.
Ale to morsy to raczej z zimem się kojarzą.
No dokładnie, ale my zaczynamy słuchaj od lutego.
W lutym? Czy pan będzie się dzisiaj opalał na plaży?
Dzisiaj nie.
Dzisiaj nie? Czemu?
Nie jestem przygotowany.
A nie za ciepło w tej bluzie czarnej?
Za ciepło.
Za ciepło. A zdejmuje pan?
Dzisiaj tak.
Ja jestem gypsy w ogóle, wiesz.
Gypsy znaczy cygan.
No, coś tam Dobierz
Dobra.
Jest łatwo, łatwiej.
Tata wychował jak swoje, a to ja jestem z pierwszego taboru.
fajnie.
Mama wie jak było, wiesz.
No bardzo dobrze. No. A pani jest fanką pana tutaj? Pan opalenizny?
No właśnie, właśnie.
Pani jest grupi.
Proszę?
Pani jest w sensie, panie są fanką opalenizny pana?
No nie tylko pana, ale tu jest więcej osób tak opalonych.
Pani to jest najstarszym naszym
Pani jest morsem?
Tak.
Szybkie pytanie, bo ja chciałem zapytać, bo sondę robię. Czemu pani nie zasłaniają głowę? Czy to jest jakiś...
Żeby wylewu nie dostać.
A to jest jakiś potwierdzone przez naukowców, czy doktora Ziębę na przykład?
Dzień dobry.
Pani Aldono, i ile wiosen już pani ma?
94 za miesiąc.
No, <laughs> to dosyć dużo.
Dosyć dużo, dosyć
Super, super, super. Wszystkiego, ale ale to do 100 to nikt nie leczy, to potem 200.
Nie będziemy już
Przepraszam, czy mogę zapytać? Przepraszam, bo pan stoi tutaj z daleka. Czemu pan tak daleko?
To znaczy?
No pan taki samotny na trawie, a nie na plaży.
Na plaży, o Jezus.
Za gorąco?
Tak.
No ale tutaj też cienia nie ma. A pan jeszcze na czarno, długie spodnie. Co skłoniło pana?
Odpoczynek.
Odpoczynek, relaks. Dobra. To nie Wyluzować.
Wyluzować.
To nie przeszkadza, bo pan się tak zerwał, pan się przestraszył strasznie. Dlatego uciekam. Wszystkiego dobrego, miłego dnia, dzięki.
Jest więcej, powiedzmy, osób, które się kąpią i można troszkę je poobserwować.
Dziewczyny czy facetów pan głównie ogląda?
Ci, co ładnie się poruszają w wodzie. Ci,
U mnie, z mojej perspektywy z reguły kobiety ładniej się poruszają.
A ja uważam, że dzieci.
Mieszają.